Głupia kamera. Żadnych świadków.
A więc tutaj byłeś.
To... Wiesz, o co chodzi?
Nie.
Dobra, słuchajcie. Wiem, gdzie był król Julian.
Co znalazłeś?
A bogowie sprzyjali. A teraz...
Wreszcie cię mam!
To znowu on. A masz! Głupia kamera. Żadnych świadków. Żeby kto mnie zobaczył.
Tylko tyle?
Tylko? Przecież teraz wiemy, gdzie był Julian oraz Noitiro.
Sprawdziłeś, czy zostawił jakieś ślady?
Potem jak do was napisałem, od razu byłem sprawdzić. Ale nikogo już nie było. Ślady też na niewiele wskazują.
No to pomyślmy, gdzie on teraz mógł się udać. Halo?
Czy ja nie zostawiłam u ciebie kubka?
Tego z D W?
No.
Nie, zabrałaś go ostatnio.
E, na pewno?
Tak, na pewno. Widziałem, jak go jeszcze pakowałaś.
No dobra, jeszcze go poszukam. E, dzięki, pa!
To na czym my...
Oho, to Mid.
Hejka, y, ja na pewno zabrałam tą książkę od ciebie.
Którą książkę?
Yy, dwa światy... Dwa?
To ją zabierałaś.
A, bo nie mogę jej znaleźć.
A nie zostawiłaś w torbie?
Właśnie szukałam jej wszędzie i dalej jej nie ma. Dobra, muszę kończyć. Pa, pa!
Pa? Ach, to życie youtubera. Nawet nie można się w spokoju spotkać.
E, nagle Eragona i Mint dzwonią, że zaginęły im rzeczy z D W? Tak jednocześnie?
Faktycznie dziwne.
Tylko po co komu takie starocie?
Hmm.
Przecież to nie może być przypadek, że to magicznie zniknęło.
To co teraz?
Hmm, a kto chciał ostatnio pospominać stare czasy?
To nie lepiej już wypożyczyć z biblioteki?
Pewnie tam są. I pewnie także są tam nowe przykłady dwóch światów.
A co jeśli ich nie ma?
No to trzeba to sprawdzić. Chodźmy.
Oto największa biblioteka w Patronii. Zawiera każdą iterację z książek Michała, a przynajmniej powinna.
Jest tylko jeden sposób na to, aby się przekonać.
Sylwester. Hmm. Brakuje naszych epizodów. Widzicie może Super Janusza?
Nie, niestety nie.
Kurczę, szkoda. Lubiłem ją.
Nie widzę ani dwóch światów dwa, ani też dwóch światów jeden.
Też nie widzę. Dobra, chodźmy się zapytać.
Przepraszam, czy wie może pani, gdzie znajdziemy książki Dwa Światy?
Przykro mi, ale ostatnie egzemplarze wypożyczył tamten mężczyzna.
Halo, przepraszam pana bardzo, możemy zająć panu chwilę?
No nie, pradawni bogowie wykryli mnie.
To Julian!
Za nim! Stój! Zatrzymaj się! O Boże. Zniknął.
Co to jest w ogóle za książka?
Nie wiem, ale możemy zapytać bibliotekarkę.
Czy może nam pani powiedzieć, co to jest za książka?
Ta książka to Magia i człowiek dwudziestego pierwszego wieku, część pierwsza. Autorstwa Szymona Petrikowa. Ten mężczyzna, który przed wami uciekał, wypożyczył tę oraz drugą część. Podobno Petrikow to był naukowiec, który odkrył, jak stworzyć portal czasowy przy użyciu starych przedmiotów obdarzonych miłością. Ale jak dla mnie, to brednie.
No ja akurat byłbym w stanie w to uwierzyć. Dobrze, dziękujemy za pomoc.
Myślicie o tym samym co ja?
Julian chce otworzyć portal.
No to czemu w tym przeszkodzić?
Jasne, tylko najpierw musimy go znaleźć.
Zatem szukajmy śladów, dokąd mógł uciec. Chodźcie tutaj, coś mam.
Hmm, wygląda jak futro. To może być lemurze futro.
A jakiego innego futra byś się spodziewał w tym miejscu?
No w sumie tak. No ewentualnie jakiś kot, ale uznajmy, że to lemur.
Dobra, to chodźmy za śladami.
Panowie, mamy problem.
Jaki?
Zobacz, gdzie jesteśmy.
No, na stacji metra.
No właśnie, Julian mógł stąd pojechać dosłownie wszędzie. Skąd mamy wiedzieć dokąd?
To może zobaczmy na rozpisce, gdzie można się stąd udać.
No dobra, zobaczmy.
Nowe City, Aleja Mlecza, Muzeum Imienia Mańka.
O, może muzeum. Może tam jest jakiś przedmiot, którego Julian by chciał użyć.
Nie, tam są tylko repliki. Nic, co mogłoby się mu przydać.
Okej. Hmm, no to już nie wiem.
Pomyślmy, gdzie taki Julian mógłby chcieć się udać, żeby otworzyć magiczny portal?
Jak magiczny, to może Hogwart.
Miro, jesteś geniuszem.
Dzięki.
Czas na nas, najbliższy pociąg odjeżdża za piętnaście minut.
No to jazda.
W sumie to dlaczego to nie jest peron siedem i jedna trzecia?
Magia.
A co, nie wierzysz w magię?
Wiesz, pocieranie się różdżkami niezbyt mnie jara.
Ja nie mogę. Jedziemy do Hogwartu! Aaaa!
Innego przystanku niestety tu nie ma.
Czy tylko ja tutaj lubię Harry'ego Pottera?
No ja w sumie też.
O, no to możemy rozmawiać. Która jest twoja ulubiona część?
To ja się może przejdę po pociągu, a wy pogadajcie.
Moja to książę półkrwi, a twoja?
Nie umiem wybrać między Insygnią Śmierci część druga, część pierwsza, a Więźniem Azkabanu.
A, ty mówisz o filmach. Myślałem, że o książki pytasz.
Stary, co ty? Nie przeczytałem książek. No chciałem, ale nie mam czasu.
<laughs> Nie masz czasu, a teraz idziesz z nami do Hogwartu, tak?
No wiesz jak jest. Tu to, tu tamto i tak dalej, i tak dalej.
Ech.
Hmm, za czasów Sida w Hogwarcie był Bazyliszek i King Kong. Jak myślisz, czy już się uporali z resztą potworów, czy nadal z nimi mają problem?
Hogwarts nigdy nie był spokojnym miejscem, więc obstałem, że dalej coś się tam dzieje.
Dość tych zabaw.
Pradawni mi świadkiem, że jestem niewinny.
Tata, każdy tak mówi.
Ciekawe jak wygląda ten...
Trochę mi się nudziło, to pomyślałem, że przyniosę piniatę.
Co? Nie, ja król, nie piniata.
Masz Juliana?
Nie, piniatę.
Ja ci dam zaraz piniatę.
Co z nim robimy?
Nie wiem, może...
Król potrzebuje na tron.
Że co?
Przecież mówię, królewska potrzeba.
Dobra, weźmy go do tej toalety.
To co z nim robimy?
Trzeba by go gdzieś zamknąć, więcej nie narozrabiał.
Psychiatryk?
Nie no, bez przesady.
A mamy jakieś więzienie?
No jest. Kolonia karna Nowy Władywostok.
Brzmi dobrze.
To już zaczyna się robić nudne.
Tam jest!
Aha!
Do czego potrzebny ci jest ten pistolet?
A ty, człowieku głupi, mój geniusz wychodzi poza twoje rozumienie. Dzięki temu cofnę się w czasie i odzyskam Sida. Ruszymy na zemstę. <laughs>
Ale przecież Sid by się na to nie zgodził.
A co ty tam wiesz? Znam Sida lepiej niż ty. Gdyby wiedział, co Michał mu zrobił, sam by się go pozbył. Cholera!
Portal, szybko! I co ja teraz zrobię?
Szybko wstawaj, bracie, stary! Szybko wstawaj, zobacz co... Zobacz, co tu zbudowałem, o nie, to pralka! To nie miało być pralka, tylko nie to! Tylko nie pralka! Aaaa!
Dzień dobry panu, jak się pan nazywa?
Nazywam się Szkieletikus.
O niedobrze, to
E, proszę pana, pra, panie szkieletykusie, e, czy pan chciałby dostać e, cia... <laughs> Obłóż go, dobrze, obłóż go.
Proszę mnie nie obkładać.
Nie macie za grosz wyobraźni. Intelekt, no szkoda mi słów. Lecz mówię dziś do was wyraźnie. Niech lepiej mnie słucha kto
<laughs> To koniec! <laughs> Nie ma już powrotu. Zobaczcie, gdzie jesteśmy.
Gdzie my jesteśmy?
To makabra. Prawdziwa makabra.
<sighs> Czy ja zawsze muszę być tym porwanym?